Witam Państwa w module drugim dotyczącym wiedzy jako czynnika wytwórczego. W tym module będziemy zajmowali się wiedzą i gospodarką opartą na wiedzy. Zwrócimy uwagę na modele funkcjonowania uniwersytetu, na warunki sprzyjające przedsiębiorczości akademickiej, korzyści gospodarcze współpracy nauki i biznesu, a także świadomość tych korzyści wśród przedsiębiorców i naukowców oraz na typowe problemy i ograniczenia współpracy nauki i biznesu. Wiedza. Pojęcie wiedzy nie posiada ogólnie akceptowanej definicji. W różnych dziedzinach nauki wiedza traktowana jest w inny sposób. Definiowanie wiedzy można rozpocząć od Platona, dla którego wiedza to prawdziwe uzasadnione przekonanie. Bardziej współcześnie, w uproszczony sposób możemy powiedzieć, że wiedza oznacza ogół wiarygodnych informacji o otaczającej nas rzeczywistości, łącznie z umiejętnościami ich wykorzystania. Zwykle wyróżniamy cztery fazy przetwarzania wiedzy, począwszy od danych, poprzez informacje, wiedzę, która będziemy traktowali jako ustrukturalizowany i interpretowany zbiór informacji, aż do mądrości, którą określimy jako umiejętność używania, modyfikowania i tworzenia wiedzy. Howitt dzieli wiedzę na dwie szerokie kategorie, tak zwaną wiedzę skodyfikowaną i wiedzę cichą. Wiedza skodyfikowana jest wiedzą zapisaną, usystematyzowaną, którą łatwo przechowywać i przenosić zarówno w czasie, jak i w przestrzeni za pomocą różnego typu nośników, począwszy od publikacji, poprzez nośniki elektroniczne, patenty i w tym podobny sposób. Z kolei wiedza cicha jest rezultatem talentu, zdolności i doświadczeń konkretnych osób. W związku z tym jest ona mało podatna na transfer, trudna do zmierzenia. Bardziej dokładnie Lundvall i Johnson stosują inny podział na cztery kategorie wiedzy. Know what, czyli znajomość faktów, którą to wiedzę identyfikujemy zwykle z informacją. Know why, czyli zrozumienie reguł funkcjonowania otaczającej nas rzeczywistości, czy to w naturze, społeczeństwie, czy w innych dziedzinach. Know how, czyli umiejętność zrobienia czegoś, wiedza ekspercka gromadzona w postaci doświadczeń, czy to osób, czy też instytucji. Dostęp do takiej wiedzy dla kogoś z zewnątrz organizacji jest bardzo ograniczony, a jej transfer o tyle trudny, że wymaga przyzwolenia organizacji. Taka wiedza jest po prostu cennym zasobem, który tworzy przewagę konkurencyjną i w związku z tym nie jest transferowana w dowolny sposób, a tylko w sposób kontrolowany, tak jak życzy sobie jej właściciel. I ostatni, najmniej formalny układ, wiedza know-who, czyli kombinacja informacji i relacji społecznych dotyczących tego, kto co wie, co pozwala na zlokalizowanie ekspertów, na wykorzystanie ich wiedzy.
We współczesnej gospodarce i nauce największa część wiedzy generowana jest w dziedzinach związanych z biologią molekularną, biologią komórki, medycynie oraz neurobiologii. Inne dziedziny, między innymi klasyczne nauki ścisłe, takie jak chociażby fizyka czy chemia, generują mniejszy strumień wiedzy, jak można zobaczyć na dołączonym rysunku pochodzącym z serwisu eigenfactor kropka org. Przedstawione strzałki pokazują przepływy cytowań pomiędzy dziedzinami. Obok tych dwóch dużych zgrupowań nauk związanych z biologią, medycyną czy typowymi naukami ścisłymi, warto zwrócić uwagę na dość izolowane nauki społeczne, między innymi ekonomię, biznes i znaczy zarządzanie i marketing, również psychologię czy też socjologię, jak i część nauk o charakterze inżynierskim, między innymi nauki związane z technologiami komputerowymi. Gospodarka rozwijała się wraz w swojej historii w różnym tempie, natomiast warto zwrócić uwagę, patrząc na dołączony na dole niniejszego slajdu szacunek produktu krajowego brutto per capita przykładowo dla Polski w latach tysiąc do mniej więcej dwa tysiące, że wzrost początkowy był bardzo wolny, natomiast szybkie tempo wzrostu uzyskujemy mniej więcej w ciągu ostatnich stu lat. Czym było to spowodowane? Przede wszystkim zmianami znaczenia poszczególnych czynników produkcji. Otóż w prehistorii, w gospodarce łowieckiej najistotniejsza była praca fizyczna. W momencie, kiedy ludzkość nauczyła się uprawiać ziemię, ta ziemia stała się tym, co pozwalało doprowadzić do rozwoju, pozwalała uprawiać więcej dóbr, które, na które było zapotrzebowanie. Rodzący się przemysł spowodował wzrost znaczenia innego czynnika wytwórczego, czyli kapitału, jak również siły roboczej, ale tej niewykwalifikowanej, która mogła wykonywać proste prace. Zmiana paradygmatu w kierunku gospodarki opartej na usługach utrzymała duże znaczenie kapitału, przyznając dużą rolę pracy kwalifikowanej, czyli inaczej niż w gospodarce przemysłowej. Natomiast współcześnie w gospodarce opartej na wiedzy dominującym czy najistotniejszym czynnikiem produkcji staje się wiedza, która łącznie z kapitałem jest w stanie przyspieszać rozwój gospodarczy. Wspomniana gospodarka oparta na wiedzy definiowana jest jako taka, która bezpośrednio bazuje na produkcji, dystrybucji i użyciu wiedzy oraz informacji. Czyli możemy powiedzieć, że na tą gospodarkę składają się przemysły zaawansowanych technologii, takie jak informatyka i telekomunikacja, jak również sektory wykwalifikowanej siły roboczej, między innymi finanse, edukacja. Według Banku Światowego istotnymi filarami gospodarki opartej na wiedzy Jest otoczenie instytucjonalno-prawne, systemy innowacji, infrastruktura informacyjna, uwzględniamy tutaj rozwój teleinformatyki, oraz sfera edukacji i szkoleń, która wpływa na jakość siły roboczej. Trójkąt wiedzy. Możemy zwrócić uwagę, że potrzebujemy zrównoważonego rozwoju wszystkich składowych trójkąta edukacja, badania, innowacje, po to, by mógł, móc rozwijać się szybciej. Żeby było to możliwe, wyniki badań muszą być przekształcane na nowe technologie, najlepiej najbardziej możliwie zaawansowane, które szybko zostaną skomercjalizowane i przekazana zostanie o nich w procesie edukacji wiedza. Wspomniane technologie informacyjno-komunikacyjne wspomagają szybki rozwój gospodarki opartej na wiedzy. Na przedstawionym na niniejszym slajdzie uproszczonym schemacie wpływu technologii tego typu na gospodarkę możemy zwrócić uwagę, że zmiany zaczynają się oddolnie od użycia tych technologii przez uczestników rynku, przez przedsiębiorstwa, przez konsumentów, czyli technologia używana przez dostawców wartości, odbiorców wartości tworzy jednocześnie produkty i procesy gospodarcze, które to produkty i procesy definiują rynki. Oczywiście sama technologia też częściowo pewne rynki tworzy, na przykład rynki typu aukcyjnego. Te stworzone rynki, produkty, procesy gospodarcze, podlegając procesom agregacji, wpływają na zmiany w całej gospodarce.